Witajcie kochani, pierwszego grudnia i podejście drugie. Dzisiaj z rana koleżanka wysłała mi, że u nas tutaj za rogiem jest coś dla dzieci, za darmo malowanie twarzy, pączki za darmo, jakiś renifer, jakaś, jakiś gwiazdor ma być, więc zobaczymy. Zaczyna się od jedenastej trzydzieści, jest już prawie dwunasta. Już z okna wyglądały, że karuzele są lepsze, więc zobaczymy. O, tam już widać trochę, idziemy właśnie z parkingu Tesco, więc <laughs> dzisiaj teściowie się poddali, a dzisiaj chyba będzie coś lepszego. Ale tutaj do szóstej jest, więc zawsze można się jeszcze wrócić. <laughs> Więc zapraszam Was na tego vlogmasa. Zobaczymy, co tam jest. Oh, look this big queue! <laughs> Właśnie dostaliśmy chipsy i napoje za darmo. Idziemy po pączki. Komu mi się kiepsko nagrywa? To jest wielka kolejka do Gwiazdora. <laughs> Teraz czekamy po pączki darmowe dla dzieci. Tam są darmowe hot dogi dla dzieci. I potem pójdziemy na karuzelę. Oni tu je na świeże robią. High five! <laughs> Five also dance. He's dancing. Oh look, wiggle wiggle. You too, wiggle wiggle. <laughs> Darmowe samosy. Now hot dogs, i samosa, i pączki, i chipsy, wszystko za darmożka. Zabawki też za darmo. Kurde, gdzie my jesteśmy? <laughs> Are you happy? We're going for the rides now, yeah? Tutaj też są za darmo. <laughs> Kurde, za darmo zabawki, buty i... What did you say? Yummy hot dog? Pełne obłożenie, bo jest za darmo. <laughs> Harvey idzie na górę, bo... Sit down, sit down! Harvey jest na tym, a Anaya jest na koniu. <laughs> Hello! <laughs> A ja trzymam łupy nasze, słuchajcie. Arvi? Arvi, Anaya, sit.
Halo, Arvi! Hands on it! <laughs> Ready? Steady? Go! <laughs> Kurczę, taki, nie, w zeszłym roku nie było tego na bank. A może było, <laughs> nie wiedziałam. <laughs> No to jest dłużej niż tamto poprzednie. Ready? Steady? Go! Woohoo! Now! Woohoo! Woohoo! I love you too! Mwah!
It was fun? You like it? Wait, wait till it stop, Arvi. Ale super! Wszystko za darmo! Przejażdżki. Eh? Yeah, we see your teacher. Spotkaliśmy nauczycielkę. No i nasze łupy na obecną chwilę to dwie zabawki, dwie paczki chipsów, trzy pączki chyba, czy cztery, dwa hot dogi, dwa soczki. Jeszcze chcieliśmy wrócić po kapelusz, ale akurat się skończyły, będą za chwilę. Ogólnie chyba wrócimy to jeszcze pod wieczór, jak się trochę ściemni, albo może pojedziemy teraz po teściów i wrócimy, bo super, <laughs> wszystko za darmożkę. Samosy są, o, są dwa samosy, jedną zjadłam, jedną zostawiłam, dam mężowi. Koniec na dzisiaj. Nie no, może wrócimy potem. And now put the music in. Three, two, one.
Oh no!
<laughs> And turn off. Off, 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 off. Czas na pobudkę. <laughs> Mąż obudzony. Nie nagrałam, bo był już w toalecie, jak weszli mu z tymi <laughs> zabawkami. Ale ten, teraz robię ruti, nakarmimy ekipę i zobaczymy, czy jedziemy do świątyni, czy pójdziemy tam. Yy, raczej dziś się ruszymy, ale pewnie za kolejną godzinę albo dwie. Jednak jedziemy do świątyni, właśnie się uszykowałam. Yy, no i za chwilę wyjeżdżamy. Nawet nie mam miejsca, gdzie wam pokazać się w całości. <laughs> Więc tylko taki. A już widzicie ten cud, a potem zrobimy sobie taki porządny try-on, wiecie, w całości, jak już będę mieć przestrzeń życiową. I to nie chodzi o teściów, tylko po prostu cały dom jest zawalony rzeczami. A dlaczego? Na przykład tu mam maszynę, bo tam musiałam wnieść krzesło z pokoju teściów, bo drugie łóżko jest rozłożone. Um, no, takie rzeczy. <laughs> Walizki, słuchajcie, oni przywieźli cztery walizki, cztery nasze walizki. Miejsca pod łóżkiem i na szafach już nie ma. Stoją po prostu też tak, wiecie. No, o tym mówię, przestrzeni życiowej jest naprawdę mało. Mm. No. <laughs> Miejsce na choinkę robimy, dlatego ta maszyna wleciała stamtąd. A jeszcze nie wyleciała nigdzie indziej, bo mąż stwierdził, że jednak będzie ją używał, więc chyba ją zatrzymał. Zdrówko, kola. <laughs> Jedziemy na wyprawę do Preston. Najpierw świątynia, a potem indyjski sklep. India shopping. <laughs> Jesteśmy dzisiaj w innym sklepie. I jest troszeczkę inny, bo to jest turecki jakiś. Zobaczcie to. Yes!
Mommy, are you for we time to go?
Mm. You we good? Okay, we good then. To jest turecki sklep, troszeczkę inny asortyment. Dużo powtarzających się rzeczy, ale troszeczkę coś innego. Which one you like?
I want the
Mango or pistachio?
I want the one which is super one and you got my favorite.
Is what? Your favorite sweets, yeah. Arvi and Aya, keep walking or let Bibi go. Będziemy brać jakieś samosy, bo jest taniuszka, siedemdziesiąt dziewięć za czterdzieści, za pięćdziesiąt. W tamtym sklepie było, kurczę, za trzydzieści funtów. Trochę tego mamy.
Daddy anjo.
Mm, go. No.
ਬਾਹਰਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ
Mm.
Give me another one. He gave me another one.
Just about the money, <laughs> honestly.
Then both hands together like this.
Let me just put my Dad, let me just put this away.
Yeah, give it to Baba ji.
Baba Ji, Sanu, Tata, Saba, Papato.
Sanu ਸਾਡਾ ਘਰ ਦਵਾ ਦਿਓ। Waheguru. Satnam Waheguru. ਅੱਜ ਹਨੇਰੀ ਬਣਾ ਤੁਰਿਆ ਜਾਂਦਾ।
Yes. Yeah.
Anaya Tuna.
Dzień minął intensywnie, a jeszcze na koniec dnia wypisałam resztę kartek, w sensie nie tyle wypisałam, co zrobiłam adres nadawczy, zakleiłam, tu mi się te papierki walają. Jutro idę na pocztę. O! <laughs> Jutro idę na pocztę z pierwszym rzutem. A potem jeszcze mam drugi rzut, który czeka wciąż na te zdjęcia, o których wspomniałam. No. Żegnam się z Wami serdecznie. Dzisiaj był Ten festyn u nas dużo lepszy niż ten w, niż ten w Saint Helen, który był we vlogmasie numer jeden. Yy, przede wszystkim mówię, wielkie zaskoczenie, że wszystko za darmo. Wiadomo, nie były jakieś to mega wybitne pączki. Znaczy dobre, takie jakby domowe. Yy, te hot dogi też nie były jakieś mega rozbudowane, chociaż pytali się, czy z cebulką, tylko musiałam odmówić, bo dla dzieci nie. Ale były samosy też za darmo, co mnie zaskoczyło. No i przede wszystkim zaskoczyły mnie te zabawki za darmo. Tam jeszcze rozdawali białe koszulki, białe t-shirty, ym, takie ym, kapcie ciepłe, takie butowe kapcie po domu, takie coś ala, wiecie, z, z dzidziusiem w środku, dla dzieci i dla dorosłych. Widziałam rozmiar czterdzieści cztery, jak się nie ten, takie męskie bardziej. Nie widziałam żadnej damskiej, ale może jeszcze były w tych kartonach za nimi. I rozdawali te różowe kapelusze, które wszyscy nosili. No, my wzięliśmy po zabawce i tak potem chcieliśmy wrócić po kapelusz, ale już nie było. A potem jednak nie dojechaliśmy, ale przez to, że w drodze powrotnej, tak z naszego kierunku, gdzie to niby było, dochodził duży pokaz fajerwerków był. Taki, no, długo trwał i ładnie wyglądało. I mamy ziewanko. I było, no myśleliśmy, że może stamtąd i mówimy, no dobra, to jeszcze podjedziemy, bo się niby o szóstej miało kończyć, a my byliśmy tam, słuchajcie, jakoś dziesięć po i nic już nie było. Było posprzątane, cicho, głucho, że tak powiem, nic tam nie było, nie było ani śladu, że tam coś wcześniej było. Ale była choinka zapalona, tam niedaleko, zaraz za rogiem, więc no, była impreza. <laughs> Dobrze, że poszliśmy z rana, bo potem pojechaliśmy do tej świątyni i nam zeszło. Co <laughs> najlepsze, pojechaliśmy do świątyni, świątynia też była zamknięta, bo oni mają przerwę między czwartą a piątą, a my tam byliśmy <laughs> jakoś o czwartej dziesięć. Pojechaliśmy najpierw do indyjskiego sklepu i potem wróciliśmy tam i byliśmy jedyni, oprócz tam, wiecie, gospodarzy, w sensie osób tam pracujących. Uff. Przepraszam, duże ziewanko. Dobry vlogmas. <laughs> Dajcie komentarza, zobaczcie, jaki mój długopis, którym wypisuję kartki. <laughs> To raczej nie od mojego nacisku, tylko on się już wcześniej tak ten. No w każdym razie idę spać. Właśnie szukałam też roli dzieci do jasełek, co tam mówią. Znalazłam N I, a u Arwiego nie ma żadnych słów i muszę się zapytać, czy tak ma być, czy przypadł. Bo jest napisane Że jest pasterzem i że słowa zostaną dołączone, a nie były dołączone. A Naja jest aniołkiem sześć i yy, ma słowa It's a beautiful gift. Czy jakoś taka. No. Koniec. Żegnam się z wami serdecznie. Pa, pa.